Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Najmilej chciałbym Wam pokazać ciekawe urządzenie, które umożliwia oglądanie telewizji Dobre Media po prostu na zwykłym telewizorze. Smart TV Dongle to jest akurat model HD221. Jak to działa? Otóż mając połączenie przez sieć Wi-Fi z internetem, to jest akurat antenka Wi-Fi, podłączamy do tego urządzenia telewizor przez łącze HDMI. Akurat tutaj wykorzystałem przejściówkę, żeby podłączyć do zwykłego monitora to urządzenie. Podłączyłem też myszkę zwykłą, o taką kolorową. Jak to działa? Jak się podłączy do telewizora, to mamy dostęp do oprogramowania, do stron internetowych. Wybieramy stronę internetową. Przygotowałem specjalną stronę, która się nazywa www.dobremedia.org/android_htm i gdy wpiszemy ten adres, pojawia nam się po prostu okno głównej transmisji. Możemy powiększyć na całe okno i mamy po prostu telewizję. Telewizja Dobre Media oglądana na ekranie telewizora. Mamy dostęp również do całego szeregu strony naszej. Jeżeli wpiszemy po prostu tylko i wyłącznie Dobre Media, o, teraz skasuję tutaj napis, czyli Dobre Media nasze, klikamy, strona się ładuje nasza. Jeżeli naciśniemy tutaj w prawym górnym rogu przycisk myszy, lewy przycisk myszy, naciśniemy wersja komputerowa, wtedy strona nasza jest w stanie otwierać wszystkie filmy, które zostały tam wcześniej umieszczone. Ładuje się studio i możemy bez problemu po naciśnięciu jeszcze raz lewego przycisku myszy obejrzeć program, który nas interesuje. Proszę bardzo. Klikamy na cały ekran i mamy nasz program na całym ekranie. Dzięki temu urządzeniu bardzo ciekawy wieczór spędziłem z moimi rodzicami, którzy mogli zobaczyć tą pracę, którą wykonuję na co dzień na swoim domowym telewizorze. Wykorzystałem do tego zwykłą, najzwyklejszą komórkę, aby połączyć się z internetem. Także w bardzo łatwy sposób można oglądać telewizję Dobrych Media na telewizorach. Zapraszam do tego.
To urządzenie można kupić bez problemu na stronie gimbu.eu, tam gdzie są urządzenia dongle.